Dobry wieczór. Z tej strony Edyta Maria Bozydar. Ja i moje 365 okazji, by być szczęśliwą. Jaką okazję dziś przygotowałam? Dobrą. Nosi tytuł Sekret szczęśliwego życia. Przebaczenie, odpuszczenie, akceptacja. Podaruj to sobie wszystko. I zrób to nie dla innych, a dla siebie. Puść to, co ciągnie cię w dół. Puść to, co nie pozwala zasnąć. Puść żale, co w sercu zalegają. Rzuć w kąt te wszystkie niedokończone rozmowy. Zostaw za sobą to kocham bez odpowiedzi. Puść, odpuść, wybacz, zaakceptuj. I zacznij być. Ale tak już naprawdę. Powiedz sobie, otwieram się na miłość. Otwieram się na to, co dobre. Otwieram się na szczęście. I już nie czekaj na specjalną okazję, by być. Żyj. Dobra kawa, wschód słońca, ulubiona piosenka. Chwila tylko dla siebie. To jest sekret szczęśliwego życia, moja droga Alicjo. Małe, drobne sprawy, co po wielu latach mają siłę trwać w tych naszych wspomnieniach, na widok których wciąż się uśmiechamy. Dlaczego Alicja? Dlaczego to imię? Myślę sobie, że wiele z nas było takimi Alicjami z krainy czarów. Weszłyśmy do króliczej nory i nie wiedziałyśmy, co dalej. Ale potem odkryłyśmy, jak stamtąd wyjść. Odkryłyśmy siebie, odnalazłyśmy siebie, zrozumiałyśmy, że to od nas wszystko się zaczyna. By było dobrze w relacjach z innymi ludźmi, musimy odnaleźć siebie. Dlatego dzisiaj życzę Wam tego, co dobre dla Was. Byście umiały odkryć to, co dla Was jest dobre. Byście umiały się sobą zaopiekować bez wyrzutów sumienia. Tego, co dobre Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie i przytulam każdą z Was, gdziekolwiek jesteście. Czy tutaj, gdzie już jest wieczór, czy tam, gdzie dopiero wschodzi słońce. Przytulam każdą z Was. Edyta Maria Bozydar.